Siemanko, wiosna powoli zbliża się do nas wielkimi krokami. Już za niedługo ma być aż siedemnaście stopni. A ja jadę sobie w sumie na drugą wyprawę po bardzo długiej przerwie. O, jedziemy. A co mnie bardzo cieszy, to to, że powoli wszystko już wstaje do życia i nawet drzewa wypuszczają powolutku pączki. Także jest super. Nie pamiętam, który jest dzień. Dokładnie, drugi, trzeci marzec, coś takiego. Ale ogólnie jak już na ten dzień w roku, to jest prześwietnie. Jestem w ogóle bardzo ciekawy, jak tam ustawienie kamery, bo zmieniłem szelki. A dzisiaj chcę wam pokazać świeżo wybudowaną ścieżkę, która prowadzi aż z Borowa, w sumie to stąd, bo z Wilkowa, do Ołoboku. A potem pojedziemy sobie do Niesulic nad jeziorko, pokażę wam jeziorko, tak jak zawsze, jak tam jesteśmy. I co? Miłego oglądania. Tutaj zawsze takie tereny podmokłe są. Bardzo ładnie to wygląda. O, mega. I przy okazji pierwsze problemy GoPro od zimna już dają się we znaki i już mi się nie chciało wyłączyć. Oby mi się nie zaczęło samo wyłączać, bo to już <laughs> będzie w ogóle. No i proszę Państwa, właśnie dotarliśmy do tej ścieżki. Ten odcinek możecie kojarzyć, bo jest on już naprawdę od bardzo dawna. A my jedziemy sobie tam dalej, tam gdzie wybudowali właśnie ten świeży. A przy okazji chcę wam powiedzieć, że dzisiaj będzie taki dosyć luźny odcinek. Zresztą jak widać, nie ma ujęć z drona i tak dalej, nie chciało mi się pakować sprzętu. No bo jakoś tak po prostu chciałem szybko wyskoczyć i zrobić dla was po prostu coś. Kiedyś jeździłem nawet w zimie, ale teraz jakoś tak nie mam weny. Jakoś w tym roku w sumie śniegu napadało, aż mnie kusiło, żeby wyjść, ale jakoś tak, no nie wiem, wolałem się przejść gdzieś iść na spacer. Zrobiliśmy sobie test kamerki nowej Insta trzysta sześćdziesiąt, także w następnym odcinku będziecie mogli zobaczyć. A przed nami właśnie jest już Borów. No i wyjeżdżamy sobie właśnie z Borowa. Tutaj jest nowiuteńka ścieżka. O.
Ostatnio z kolegą rozmawialiśmy o tym, że ciekawe, ile ta ścieżka przetrwa, bo strasznie tutaj woda podmywa. I sorki, jeżeli słyszycie wiatr, ale bardzo, bardzo mocno wieje. Po lewej mamy łabędzie. Fajnie wyglądają, aż je nagram, bo są bliżej niż ostatnio. Czemu tu jest tyle piasku na tej ścieżce? Znajdujemy się właśnie koło śluzy. Jest tutaj wielka śluza. Tam woda wypływa. Tu wpływa z jeziorka. I tak to wygląda. Tam jest kładka, zaraz sobie tam pójdziemy. Dobra, więc jedziemy sobie już z kładeczki. Tutaj po lewej stronie w lesie również jest bunkier, do którego można wejść do środka. Tam już nie jest nic jakby zalane, zatopione i tak dalej. Kiedyś ten był również otwarty, ale go zamknęli. Jednak wybrałem opcję las. O, tutaj skręciłem sobie w prawo, bo jakby nie patrzeć, jest to potężny skrót. Tam na ścieżce naprawdę super mocno wieje, więc wolę sobie projechać tędy. A mam już czterdzieści procent baterii albo w trakcie tego <laughs> już o wiele mniej. Także niewiele do nagrywania mi zostało, a nie mam zapasowych. Ale zobaczcie, czekajcie. Uhuhu. A to nie to miejsce. <laughs> O, zobaczcie tutaj. Może nie widać, ale tu jest taka duża górka. GoPro zawsze psuje takie wysokości.
A ja zatrzymuję się, bo muszę sobie zjeść, wypić, czy jakkolwiek to się nazywa, zaraz wam pokażę. To nie jest żadna współpraca, ale od dłuższego czasu bardzo lubię takie tubki owocowe. To są musy, po prostu taki przecier jakby z owoców, zmiksowane owoce i warzywa. No i tutaj mamy akurat morelowo, more, owolowo, morelowo. Mus jabłkowy, morelowy. <laughs> Polecam, naprawdę, bardzo dobre. Nie wiem, czy widać w kamerze, ale tutaj zgraja komarów już się obudziła do życia. Ja w tym roku nie popuszczę. Muszę kupić jakieś środki do prania i nie wiem, będę psikał się wanilią, bo naprawdę nie cierpię komarów, a zawsze jestem oblegany przez nie w towarzystwie znajomych jako pierwszy i to tak mocno. Ale to jest już nasza kolej, żeby ruszyć z tej górki. Zobaczycie, o, zobaczcie, jak nabieram prędkości. Tu jest fajna górka. Ale teraz już pod górkę niestety. Zobaczymy, jak teraz widać, bo troszeczkę obniżyłem sobie tą kamerkę. Powinno być ciut lepiej, z doświadczenia wiem. O, ktoś narysował tam jakiś kwadrat. Dobra, i cyk. Kolejna góreczka, ale tutaj już nie cisnę aż tak. Tylko niech mi się sam rower napędzi. Fajnie. Lubię. Można jechać tak i jechać. Mój ulubiony skrót. Tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Możecie docenić moją pracę, zostawiając łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz, subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło. No i co? Widzimy się w następnym odcinku w teście Insty trzysta sześćdziesiąt. Siemanko.